No witam serdecznie, jestem oczywiście kroxxi, nowy evencik na CSGO Skinsie, mamy oczywiście tutaj 5 nowych skrzyneczek, więc sobie je oczywiście otworzymy. Przypominam, że oczywiście do wygrania dzisiaj jest skin. Jeszcze nie wiem jaki, ale jak oczywiście go wylosuję, no to będziecie mieli na Discordzie info, bądź na którymś z przyszłych filmów. Jak chcesz go oczywiście wygrać, sub z dzwonem, łapa w górę pod filmem, dołącz na Discorda i oczywiście kodu kroxxi na CSGO Skinsie użyj. Jak oczywiście osobą pełnoletnią jesteś, wystarczy, że zalogujesz się z linku z opisu, bądź klikniesz tutaj magiczny zielony plusik i wpiszesz oczywiście kodzik kroxxi przez 2x, który daje ci 10% więcej do każdej wpłaty. Oczywiście kodu możesz używać do woli. No i oczywiście skrzyneczka taka ładna tutaj za free od wuja dla ciebie. Więc jak kodu nie używałeś, to zapraszam serdecznie. Zapraszam cię na stronę PirateSwap, gdzie w bardzo prosty sposób możesz kupować, wymieniać i sprzedawać swoje skiny. Na stronie dostępne są również konkursy, gdzie po spełnieniu kilku prostych wymagań masz szansę zdobyć skiny całkowicie za darmo. Możesz również wykonać specjalne zadania, dzięki którym możesz zdobyć darmowy balans na stronie. Z kodem promocyjnym kroxxi otrzymasz aż 35% bonusu do doładowania. Link w opisie. Zaczniemy sobie od bitewki jakiejś z tymi skrzynkami. Gadget Case 4,20 kosztuje taka normalna, więc sobie wrzucimy jedną normalną, jedną na buście, zjeżdżamy oczywiście dalej, szukając Drinks Case'a. No tutaj no skrzynka bardzo sympatycznie wyglądająca, tak? Z różnymi, że tak powiem, smakołykami. Generalnie myślałem, że wrzucić też Summer Case'a, bo to też no wakacyjna skrzynka może się łapać do tego eventowego oczywiście zamysłu takiego lata, takich wiesz, no właśnie takich basenowych skrzynek. Lifeguards Case 21 zł, dorzucamy oczywiście normalną, dorzucamy na buście i została chyba jeszcze jedna, albo chyba jeszcze dwie, więc tą wrzucamy oczywiście normalną na buście i Pool Case, no najdroższa skrzynia 4,20, no to tylko kosztuje najdroższa tutaj, że tak powiem, wersja, tak, tylko że 420 zł, nie 4,20, jak w przypadku tej oczywiście najtańszej. Bitwa 1000 zł, wrzucamy oczywiście Emily, no bo jak jest lepszy cashback z oczywiście grania z tym botem, no to dlaczego by nie, no jakbyśmy dostali na dziurę, no to chyba lepszy mieć cashback warto, niżeli gorszy, tak? Zobaczmy, skrzynka teraz na buście, no i oj, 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 no Emily tutaj dobrze zaczyna z kałachem za 33 zł, no ale to najtańsze skrzynki teraz lecą, więc no chyba nie ma się co przejmować póki co. Zobaczmy dalej. Przypominam oczywiście również o konkursie na kosę, na który zostało ostatnie 7 dni na dołączenie, więc jak gościu chcesz dołączyć, się zastanawiałeś, czy warto dołączyć, to se dołącz, bo został ostatni tydzień. Zapraszam oczywiście na Discorda, jak chcesz wygrać pięknego Huntsmana Ultraviolet, bądź na skinsforfree.pl. Masz tam jeszcze drugi konkurs na kosę. No i oczywiście każde 2 zł wpłacone z kodem kroxxi to jeden bonus respektu. Im więcej ich zdobędziesz, patrz co się dzieje! 1300 zł kosa! Wow!
Ej, ja tak na chillu sobie tutaj prowadzę film i ja totalnie się nie spodziewałem, że mogę kosę taką zdobyć z takiej eventowej skrzynki. No powiem tak, no zaczynamy fantastycznie, była to skrzynka ta druga najdroższa na buście, więc fantastycznie, 2200 zł. Naprawdę bardzo dobrze zaczynamy. Przypominam oczywiście, bo nie powiedziałem, to z tej skrzynki w ogóle jesteśmy, więc sobie otwórzmy parę razy. Oczywiście kodzik kroxxi. Każde 2 zł wpłacone z kodem kroxxi daje ci jeden bonus respektu i więcej zdobędziesz, tym oczywiście większa szansa na zdobycie tej kosy. No i każda osoba biorąca udział dostaje nagrodę gwarantowaną w postaci rangi na Discordzie, więc zapraszam do wzięcia udziału. No generalnie tutaj jeden z lepszych tak naprawdę skinów z tej skrzynki na wypad. 3% było na niego, okej, no czyli no nie aż tak mało w sumie, biorąc pod uwagę te inne skiny, jak na przykład tutaj te Shadow Daggery, czy nawet te rękawice. No tutaj naprawdę mocny boost wleciał na tego Huntsmana, więc no spoko, no dało to dało, fajnie, cieszę się. Jesteśmy póki co, wydaje mi się, na fajny plus. Zobaczmy, otwórzmy jeszcze parę razy. Jest Awka Asimov, no to jest potężny skin, definitywnie. 354 i wow, bardzo ładnie to jest. No i ostatnie otwarcie, mamy 172 zł. Overall i tak jesteśmy chyba na plus, więc no podoba się mnie to dla mnie, tak? Zobaczmy teraz tą najtańszą skrzynkę. Czy najtańszą, panie prowadzący, najdroższą <laughs> oczywiście. 1000 zł, stary, na 5 takich skrzynek. Jak wrzucę 5 ulepszonych, to jest bitwa za 3150 zł. Czy ja chcę to robić? No totalnie nie, stary. No ale ja wiem, że wy tutaj lubicie, że tak powiem, pragniecie mięsa, tak? Więc zobaczmy tą najdroższą skrzynkę, normalną wersję, no i oczywiście wersję ulepszoną na Case Battle. Zaczynamy po MC. No powiem tak, no już tutaj naprawdę gigantycznie dobre zaczęcie, że ten w ogóle skin spadł w ogóle dla nas obu, to jest hit, naprawdę niesamowite to jest. I zobacz, otwarcie kolejne, przypomnę, że jedna kosztuje 420 zł, no ulepszona 840, więc naprawdę mocno. No niestety tutaj wulkan spada, no ja już wiedziałem, że to nie będzie tani skin, 1500 zł. No trzeba liczyć na te ulepszone, na jakąś kosę. Karambit Fade jest do trafienia w tej skrzynce, więc liczymy oczywiście na Karambita Fade'a. No ale jak ja widzę tutaj print streama dla Emily, to ja się nawet nie dziwię, stary, że to Emily. 700 zł, okej. Coś tam nadrabiamy, jest to 900 zł dalej, no mimo wszystko straty, no to jest moja reakcja w tym momencie. Tak trochę, no tutaj CSGO Skins trochę chce mi dać, ale trochę nie. No i no już tutaj niestety chyba muszę się pogodzić z tym, że bitwa będzie przegrana, bo jest to 1000 zł różnicy, no i tutaj już niestety nic się dobrego dla nas nie wydarzy. Bitwa przegrana, 157 zł cashback, dzięki oczywiście promocji, która obowiązuje na CSGO Skinsie, 5 razy lepszy gwarantowany tutaj, no, gwarantowany skin, jak bot Emily nas opierdzieli. 2200 zł. Tyle nam zostało. Czy jest tu jeszcze jakaś szansa, żeby do tego wrócić w jakimś sensownym wykonaniu, z jakimś sensownym itemem? No zobaczcie, ja nie widziałem w ogóle tu skinów, jakie są do trafienia w tych skrzynkach.
No ale teraz widzę, no nie doleci do kosy, no ale zobacz. Jest tu Nomad, jest Poseidon, stary. Poseidon! Jest AWP Fade i Karambit Fade. No przecież te skiny, ja nie mogę. No mi się aż oczy świecą, stary. Jak ja te skiny widzę. No ale zobacz, Ocean Drive, Desert Eagle. No to będzie ze stówka maksymalnie, wydaje mi się. 80 właśnie 9 zł. Otwarcie jeszcze jedno. Czy tu jest jeszcze w ogóle szansa, żeby tutaj nam jakkolwiek coś z tej skrzynki spadło? No niestety na ulepszoną wersję już sobie nie mogę pozwolić, ale normalną jak najbardziej. 210 zł, jest Digielek na Leno. Jak możecie zobaczyć, no ewidentnie nie mój dzień.